Jak pewnie widzieliście, bardzo często teraz nagrywam sam, ponieważ inni nie mają czasu i znowu jest odcinek samemu. Dzisiaj nie jest Ukradnij Brainrot, tylko jedziemy po mieście. Właśnie będziemy jechać na komendę, bo będę tam pracować na policji. Ogólnie musimy tutaj przestrzegać zasad, dopóki nie będę policjantem, a potem musimy kogoś łapać, więc zajebista gra. Jak zawsze się muszę stoczyć. Czekaj, muszę go zatrzymać. Ej, coś się odwaliło, nie mogę ruszyć. Nie, on jest zgaszony chyba po prostu. No, był zgaszony, dobra, nieważne. Już możemy w końcu normalnie jeździć. Teraz powinienem tutaj skręcić, bo wy tutaj macie nawigację jakby tutaj, gdzie była ta kropka przed chwilą. I tam możecie patrzeć, to na tym niebieskim tam. Kurde, muszę jechać, no zaraz to ja dostanę mandat albo więzienie. No i z Porsche jeżdżą Audi. Nie, rondo mam. Jakie rondo? Nie chcę rond. Ja nie mogę. Jezus. I napisajcie. O nie, tu jest policja, no. No nie, no włączyła sygnały. Najgorzej. To był radiowóz policyjny. Dobra, dajemy parking, włączmy silniczek, wysiądźmy i idziemy ogarnąć na policję. Nie mogę być, bo jest za dużo osób policją. To na razie zostańmy może zwykłym typkiem. Chciałem kupić bardzo samochód, ale nie za Robuxy. Dobra, nieważne.
Dobra, wsiadamy do mojej fury. Pyk, cyk. Myk. I śledzimy tą policję. No. Nie, no, nie, nie, najgorzej! Dobra, ja zaparkować muszę aż na chwilę. Czekajcie, widzowie, chwilę. Może jako autobus będę pracować, jeżeli mi się uda. Jadę tam, nie? O kurde, no znowu usiadłem. Dobra, widzowie, ja muszę ogarnąć tą grę bardzo, jeżeli chcecie następną część z niej. Dwa lajki pod tym filmem i dopiero będzie druga część, ale może z kimś innym niż tylko ja. Tu mogę jechać jedynie 70, ja oczywiście nie będę płacić mandatu, więc... Bardzo chcę przestrzegać tych zasad, no że aż wcale. Ale niestety muszę... No nie, jak ja jestem przygłupi. Bora parking. Muszę łączyć, nie? To co macie na czerwone podświetlone. Tutaj to. No, będę... Jezus, ja jestem przygłupi. Zaraz pewnie do mnie policja podjedzie. Ja pierdzielę. No psy, no i zajebiście. Dobra, tutaj zwalniamy te... To idzie, że tam były psy, kurwa. Znaczy, kurde, ja już odpierdalam. Dobra. Dobra, na rondzie prawy zjazd. O kurde, muszę wyprzedzać. To on słup wywalił? O typo! Ja pierdolę. Dobrze, że zdążyłem. Nie wiem, ile to jest dozwolone dosłownie, ale chyba 50. Albo nie wiem. Dobra, jadę 70, ale mam na to wywalone. O ja pierdoczę, znowu na tym balonym rondzie się... Aha, wysiadłem za. A loda jadłem i na papierku się położyłem. Ja.
A mogę 50 jechać. Bo tutaj przy na czerwono jakby. Jezus, parki. I co, ja tu mogę zjechać? To jest chyba bus, nie? Dobra, nieważne, że mandat dostanę. I najprawdopodobniej dostanę mandat. Dobra, parkuję dosłownie. Na może 5 minut, zależy ile ogarnę ten. Serio, tu można nawigację normalnie sobie ogarnąć światła, sygnalizację. Wow. Dobra, fajnie, idziemy do tu. Chciałbym tu bardzo pracować. Autobus driver. Start shift. A nie, dobra. Start. Aha, i teraz bym chciał bardzo ogarnąć. Ja mam mój własny laptop. Dobra, jak to ogarnę, znaczy mój własny ten. Jak to ogarnę, to przyjdę. Chyba ogarnąłem, muszę potem niebieskim iść do tamtego miejsca. Błagam, niech tu będzie taka praca jak... Nie wiem. Dzwonię na policję tam. Można podwózkę. Wózkę. Proszę, ponieważ jadę daleko.
Dobra, posłuchajmy dźwięków, czy jadą. Jeżeli będą, to po prostu odpalę odcinek. Zostało mi serio pójście na pieszo. No chyba, że jakiś samochód zobaczę, który jedzie stąd tam. To się do niego pakuje, nie? Muszę zrobić restart, aby być w mieście, gdzie tam na samym początku tam chociaż samochody jakiekolwiek będą. I dupa, nie zrobię tego restartu. Ja pierdzielę, bez sensu ta gra jest do chuj. Wyjdę i wejdę. Ja oczywiście wiem, ale będę musiał czymś innym jednak pracować, bo tej gry nie umiem opanować w ogóle. Albo w ogóle nie pracować, nie? Być na bezrobociu i jeździć Audi. O, sorry. Ty typ tu jest. Autobus, dobra, jadę stąd. Nie będę już jednak tu pracować. Wiecie, co sobie zdałem sprawę jednak z tym autobusem? Że go się chyba respi w tym czymś, jeżeli nie się zabije. Dobra, nie, jednak nie, idę stąd. Jechać mi daj. Ja pierdolę. Sorry, widzowie. Kupuję pistolet, mam to w dupie. Kupuję pistolet jakiegoś, muszę. Czy ja tu mogę zajechać na Toronto? O, fuck, bitch you. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podobał ten nudny odcinek, zostawcie suba, lajka oraz dzwona dzisiejszego wcześniejszych filmów. Nara.